Już? Zaraz?
I jazda! Wystartowała gonitwa o nagrodę Massiniego. Dziesięciokonna stawka, bardzo ładny, bardzo równy start. No i 4 kilometry mają do pokonania. Pierwsza przeszkoda przed nimi. Pewnie pokonana przez wszystkie konie. Jak wygląda kolejność? Stracenka na czele stawki, to Jan Odložil zdecydował się wziąć na siebie dyktowanie tempa w tej gonitwie. Tuż za nim jest minister wojny, blisko jest tam też Sofist. The Bar is Closed, za nimi Dimon Rocle. Zamyka stawkę w tej chwili Felix, ale odległości między końmi niewielkie. 4 kilometry mają do pokonania, więc tutaj trzeba też jak najlepiej siły na tym dystansie rozplanować. Nie ma co szarżować na samym początku. Przejście drogi, trudna przeszkoda pokonana przez wszystkie konie. No niestety jednak nie, bo miała problemy Lenka Neprasowa i koń numer 4 Cape Witcher nie bierze już udziału w tej gonitwie. Amazonka na przejściu drogi spadła z konia. Stracenka jest na froncie. Stawka zaczyna nam się nieco, nieco rozciągać. Na miejscu drugim jest Dimon Rocle. Blisko trzyma się tam też The Bar is Closed, blisko jest minister wojny, za nimi Jet Fighter, Go Canada, Sofist, Eisenherz i zamyka stawkę Felix. Zaczęła nam się ta stawka dosyć mocno rozciągać, zmienia się tempo w tej gonitwie, ale Stracenka cały czas od startu jest na froncie, cały czas to ona prowadzi, to ona dyktuje tempo. Ta pierwsza czwórka bardzo blisko siebie to właśnie Stracenka, Dimon Rocle, The Bar is Closed i minister wojny. One zbliżają się już do kolejnej przeszkody. Nie zmienia nam się tutaj ta kolejność i nie zmienia nam się także to, że stawkę zamyka Felix. Biegną teraz w naszą stronę, tu będą pokonywać przeszkodę, a potem przejazd przez wodę. Już biegną w kierunku kolejnej przeszkody. Tempo zrobiło nam się naprawdę solidne, jak na 4-kilometrowy wyścig przeszkodowy. No i jak na to, że tor jest dziś nieco elastyczny. Zbliżają się do przeszkody wodnej. Teraz ważne, żeby nie wytracić tempa. Dimon Rocle na froncie, tuż obok Stracenka. Na trzecim jest już minister wojny. Za nimi Go Canada, The Bar is Closed, który odpada na piątą pozycję. Blisko trzyma się tam Sofist, za nimi Jet Fighter, następnie Eisenherz i zamyka stawkę niezmiennie Felix.
Przetasowania mamy cały czas na czele stawki. Znów na front wróciła Stracenka, na drugim Dimon Rocle. Jest tam też przy nich The Bar is Closed, trzyma się blisko Minister Wojny, nie ustępuje pola także Go Canada. Tak wygląda prowadząca piątka i już zbliżają się do kolejnej przeszkody. Bardzo mocne tempo tej gonitwy. Stracenka na froncie, następnie Dimon Rocle, Stracenka i Jan Odložil od samego startu dyktują tempo tej gonitwy. Zobaczymy, czy wystarczy sił. Miejmy nadzieję, że już w komplecie tę gonitwę ukończą, bo mieliśmy jeden upadek i w tej chwili 9 koni bierze udział w gonitwie i już biegną w kierunku bieżni płotowej. Tam szykują nam się wszystkie rozstrzygnięcia i tam naszykuje nam się walka o zwycięstwo. Na froncie jest cały czas Stracenka, tuż obok jest Dimon Rocle, następnie jest Go Canada, jest tam też blisko Jet Fighter, nieco straciły Minister Wojny i The Bar is Closed. Kolejny upadek mieliśmy niestety. Go Canada nie bierze już udziału w tej gonitwie. Stracenka na froncie, tuż obok Dimon Rocle, goni Minister Wojny, goni The Bar is Closed. Dwa płoty pozostały do końca wyścigu, dwa płoty pozostały do mety. Stracenka jako pierwsza. Ona, przypominam, prowadzi od samego startu, następnie Dimon Rocle, następnie Minister Wojny i za nimi The Bar is Closed, to prowadząca czwórka. Zbliżają się do ostatniego płotu, 300 metrów mamy do celownika. Stracenka na froncie ma sporą przewagę. Goni Dimon Rocle, goni Minister Wojny, Sofist tam jeszcze włączył się do walki. Stracenka ma około 100 metrów jeszcze tylko do celownika. No i od startu do mety tej gonitwy już nie przegra. Na drugie Sofist i tak właśnie finiszuje. Trzeci Dimon Rocle, czwarty Minister Wojny, The Bar is Closed, Eisenherz, Jet Fighter, Felix. Nie ukończyły gonitwy dwa konie, Cape Witcher i Go Canada. Mieliśmy upadki, a jako pierwsi linię celownika minęli oznaczona jedenastką, jedyna klacz w tej stawce, czyli Stracenka. W siodle jockey Jan Odložil. Czekamy na zatwierdzenie tego wyniku przez komisję techniczną. Dekoracja zwycięzców na padoku.